Nowo wybrany starosta powiatu wołomińskiego Arkadiusz Werelich, Marki, Platforma Obywatelska. To wielka chwila?
Myślę, że dla mnie na pewno. A o tym, czy to będzie wielka chwila dla powiatu wołomińskiego, zdecydują najbliższe 5 lat, zdecyduje. Głęboko w to wierzę, ponieważ mamy świetną drużynę i w zarządzie, który będę proponował. Mamy bardzo dobrych i doświadczonych też samorządowców w postaci radnych, więc no, wszystkie ręce na pokład i musi być dobrze, to nie ma o czym mówić. To musi być przełomowy czas dla powiatu wołomińskiego, miejscowości powiatu wołomińskiego też.
Dzisiejsze obrady pokazują, że nastąpił czas wielkich zmian w starostwie.
Jeżeli chodzi o prezydium, no tak, zdecydowanie prezydium rady to same panie, więc to już też jest jakoś taka nowa, prawda, bo nigdy tego wcześniej nie było, przynajmniej nie kojarzę.
Robi się z tego tradycja już.
Być może, tego jeszcze nie wiem, ale też zaproponowanie przeze mnie Kasi Pazio na wicestarościnę, czy wicestarostę powiatu wołomińskiego, to też pewna nowość, bo ja bynajmniej nie kojarzę, żebyśmy na tej istotnej funkcji przecież mieli kobietę.
Pierwsze 100 dni i pierwsza decyzja, czego będą dotyczyć?
Tego jeszcze nie wiem, bo na razie trzeba, mówiąc krótko, tak wejść płynnie w urząd, zapoznać się z pewnymi sprawami, jak to wygląda i od strony też kadrowej może mniej, bo to wiadomo, że to też wymaga pewnego czasu, żeby się zapoznać z pracownikami. Przez ostatnie lata nastąpiło wiele zmian na kluczowych stanowiskach w starostwie, więc to też jest moment, w którym będę musiał się gdzieś zapoznać z tymi osobami. Nie chcę dzisiaj tutaj składać pewnych deklaracji, oczywiście one zostaną złożone, ale po tym czasie, kiedy to będę miał możliwość zapoznania się z funkcjonowaniem starostwa, kiedy dobierzemy już zarząd powiatu i będziemy mogli razem wspólnie zasiąść i zobaczyć, na czym stoimy tak naprawdę.
Zaskoczenie, ale przynajmniej dla części radnych. Wicestarostą powiatu wołomińskiego została pani Katarzyna Pazio, samorządowiec od wielu lat, czyli funkcja, stanowisko doskonale znane i obserwowane, ale z boku. A teraz przychodzi samej podejmować decyzję. Jak to będzie?
Jak to będzie, czas pokaże. Natomiast to prawda, panie redaktorze, 18,5 roku przepracowałam w tym miejscu, w Starostwie Powiatowym w Wołominie, więc zadania powiatu są mi doskonale znane. Niemniej jednak starosta, czy wicestarosta, czy członek zarządu tak naprawdę nic nie znaczy bez dobrego zespołu pracowników. A więc ja liczę na to, że zastaniemy tutaj z zarządem dobry zespół pracowników i to tak naprawdę ta współpraca między radą, między zarządem i pracownikami będzie pracowała na to dobro nasze wspólne.
Ciężko pani sobie zapracowała na to wyróżnienie i ja to doceniam, bo ja przez lata przyglądałem się wszystkim pani działaniom, które tutaj pani prowadziła i wiele osób jest naprawdę zachwycona pani postawą. Uważam, że jest pani właściwym człowiekiem na właściwym miejscu.
Bardzo dziękuję.
Jakie wyzwanie przed panią?
Myślę, że wyzwania są przed wszystkimi radnymi, nie tylko przede mną. Jak słychać, że będą pieniądze duże z KPO, to ta współpraca całej 29 jest bardzo ważna, aby jak największym strumieniem te pieniądze spłynęły. Poprzednio spływały również, jest wybudowany szpital, teraz jest mnóstwo prac, które trzeba dokończyć szpital, są inne inwestycje, inwestycje drogowe. Myślę, że za 5 lat będziemy mogli powiedzieć, co nam się udało zrobić.
Jesteś osobą nową dla samorządu.
Zgadza się, jestem osobą nową, ale te rzeczy, którymi chciałabym się zajmować, to już na poziomie kampanii zostały przeze mnie wyartykułowane. Między innymi opieka w szpitalu powiatowym. Tym trzeba się zająć, trzeba pomóc specjalistom, trzeba ściągnąć tutaj specjalistów. Nie mówię o remoncie, nie mówię o pisaniu petycji, ani o, nie wiem, tworzeniu wydarzeń na Facebooku. Tu trzeba po prostu działać. Także to jest jeden z moich celów. Kolejny cel to jest nagłaśnianie hejtu, który dzieje się w internecie i nie tylko.
Który cię dotknął.
Tak, dotknął mnie, natomiast ja tutaj bardzo dziękuję mojej rodzinie, bo ja dzięki niej poradziłam sobie z tą sytuacją. Ta sytuacja jeszcze trwa, natomiast ja bym chciała, żeby zachęcić przede wszystkim młodych ludzi. To są takie tematy, które są bardzo delikatne, natomiast uważam, że trzeba o nich mówić głośno i nie wolno o nich właśnie zapominać czy spychać je po prostu, bo nie wiemy, jak do nich podejść.